Zapraszamy dzisiaj do parku w Świerklańcu. Historia tego miejsca związana jest z rodem Henckel von Donnersmarck. Będzie to opowieść o zamku i pałacu, przepychu, ambicji, wielkiej miłości oraz smutnym końcu. Położony na Śląsku Świerklaniec był ważnym punktem na mapie historycznej już od czasów Bolesława Chrobrego. Przez wieki miejsce to przechodziło przez ręce różnych właścicieli, w tym książąt raciborskich i cieszyńskich. Prawdziwy rozkwit Świerklańca nastąpił za sprawą rodu Henckel von Donnersmarck, który nabył tę ziemię w siedemnastym wieku. W dziewiętnastym wieku Guido Henckel von Donnersmarck, zamożny przemysłowiec i magnat, postanowił uczynić ze Świerklańca swoją główną rezydencję. Urodzony w tysiąc osiemset trzydziestym roku Guido Henckel von Donnersmarck to bez wątpienia postać wybitna. Do historii przeszedł również jako autor romansu stulecia z Bianką de Paiva. Kim zatem była Bianka de Paiva? Była to kobieta wielce tajemnicza i kontrowersyjna nawet jak na minione czasy. Bianka de Paiva właściwie nazywała się Esther Lachman. Przyszła na świat najprawdopodobniej w Nysie w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku w rodzinie Polaków o żydowskich korzeniach. By wyrwać się z biednego domu, wyszła za mąż bardzo szybko. Życie żony skromnego krawca nie spełniało jej ambicji. Porzuciła więc męża i synka i ruszyła na podbój Paryża. Esther szybko znalazła mężczyznę, który zapragnął się nią zaopiekować. Był to mieszkający w Paryżu austriacki pianista oraz kompozytor Henry Herz. Dzięki temu związkowi uzyskała dostęp do kręgów arystokratycznych. Wystawny tryb życia zrujnował finansowo Herza, który dla podreperowania budżetu wyjechał na koncerty do Stanów Zjednoczonych. Rodzina kompozytora, która obwiniała Esther za wykorzystywanie pianisty, wyrzuciła ją z rezydencji. Esther przeprowadziła się do Londynu, gdzie udało jej się pozyskać względy lorda Stanleya. Wróciła do Paryża w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku z ogromnym majątkiem i zakupiła piękną rezydencję na placu Saint-Georges, która niebawem stała się miejscem spotkań paryskiej elity. Wkrótce poznała portugalskiego markiza Albino de Paiva. Ślub z markizem sprawił, że zdobyła tytuł La Paiva. Markiz opuścił małżonkę i wrócił ponownie do Portugalii.
Guido Henckel von Donnersmarck należał do najlepszych partii w Europie. Nie stronił od życia towarzyskiego. Będąc w Paryżu, poznał Blankę i zakochał się w niej. Ślub tajemniczej pary stał się skandalem. Kobieta nie cieszyła się najlepszą opinią i była jedenaście lat starsza od męża. Sielanka w Paryżu nie trwała jednak długo. Po wojnie francusko-pruskiej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Blanka i Guido zostają uznani we Francji za personę non grata i posądzeni o szpiegostwo. Małżonkom nie pozostawało nic innego, jak wyjechać z Francji. Po powrocie para mieszkała w Świerklańcu. Blanka źle znosiła mieszkanie w Starym Zamku i tęskniła za Paryżem. Specjalnie dla żony Guido wznosi pałac w stylu Ludwika czternastego. W pałacu znajdowały się trzydzieści cztery duże sale oraz sześć luksusowych apartamentów, wyposażone w łazienki z systemami ogrzewania i wentylacji. Budowla, zaprojektowana przez francuskiego nadwornego architekta Napoleona trzeciego, zachwycała rozmachem strzelistych dachów, przepychem komnat i apartamentów. Świerklaniecki pałac zwany był Małym Wersalem. Mały Wersal to po prostu pałac w Meudon, który należał do królów Francji. Rezydencja w Świerklańcu była nim inspirowana. Międzynarodowy rozgłos zapewniła rezydencji legenda. Wszak hrabia Guido Henckel von Donnersmarck zbudował pałac dla ukochanej, najsłynniejszej w owym czasie paryskiej kurtyzany i celebrytki, ikony epoki. Kiedy hrabina Blanche, zwana wcześniej jako markiza Blanca de Paiva, zmarła w Świerklańcu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, był to gorący prasowy news od Paryża po Nowy Jork. Okoliczności jej śmierci również są owiane legendą. Podobno zmarła podczas konnej przejażdżki, ponieważ szal zaplątał się w gałęzie drzew i ją udusił. Guido, nie mogąc pogodzić się ze śmiercią ukochanej żony, zakonserwował podobno jej zwłoki i umieścił w jednej z komnat. Dziś świerklaniecki Mały Wersal można oglądać tylko na zdjęciach i starych pocztówkach. Pałac został podpalony w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i zwykło się o to obwiniać żołnierzy Armii Czerwonej. Jest też inna wersja, według której zrobiono to na polecenie rodziny Donnersmarcków, którzy nie chcieli, by ich pałac zajęła Polska Ludowa. Część materiałów z pałacu wykorzystano na budowę socrealistycznego Pałacu Kultury Zagłębia w Dąbrowie Górniczej, a brama pałacu stoi w chorzowskim zoo. Dwie pochodzące z parku pałacowe rzeźby lwów znajdują się w Zabrzu.
Co zatem pozostało po przepięknym pałacowym założeniu do naszych czasów? Pozostało niewiele. Do ocalałych budynków należy dawna kordegarda, czyli portiernia z początku dwudziestego wieku. Znajduje się przy wejściu do parku i obecnie mieści się w niej Urząd Stanu Cywilnego. Jedyną reprezentacyjną budowlą, która ocalała od zniszczeń w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, to Pałac Kawalera. Pałac powstał z myślą o gościach odwiedzających rodzinę Donnersmarcków. Wyposażony był między innymi w posadzki z marmuru, amerykańskie wanny Royal z jednego kawałka fajansu, obrazy mistrzów i tak dalej. Główną przyczyną jego powstania były częste wizyty cesarza Niemiec, Wilhelma drugiego, który przyjeżdżał tu na polowania. W centralnej części obiektu znajduje się reprezentacyjny owalny hol z marmurowo-lustrzaną klatką schodową. Na froncie pałacu jest wyryty napis Memento Vivere, czyli pamiętaj o życiu, który miał zachęcać odwiedzających go gości, a zwłaszcza kawalerów, do zabawy. Dzisiaj pałac można zwiedzać w weekendy. Udało nam się zajrzeć z kamerą do wnętrza Pałacu Kawalera. Teraz czas, byście zwiedzili go razem z nami. Gotowi na krótką, ale magiczną wycieczkę?
Wokół Małego Wersalu roztaczał się piękny park. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku berliński architekt Gustav Meyer opracował projekt nowego założenia parkowego w stylu angielskim. Ozdabiały go rzeźby walczących zwierząt autorstwa francuskiego rzeźbiarza Emmanuela Fremieta. Artysta wykonał rzeźby walczących zwierząt. Stworzył pojedynki jelenia z niedźwiedziem, zebry z lwicą, strusia z wężem oraz marabuta i pelikana z rybą.
Dzieła umieszczono na obrzeżach tarasu i stoją tam do dziś. Zachowała się również fontanna Trzy Gracje w centralnej części tarasu przed pałacem. W dolnej części fontanny można dojrzeć wyrzeźbione elementy roślinne oraz figurki smoków. Udało się również ocalić rzeźby z brązu bawiących się dzieci autorstwa Teodora Kalidy. Dziś znajdują się w Pałacu Kawalera. Z początku dwudziestego wieku przetrwał również pawilon koncertowy, stanowiący fragment dawnej muszli koncertowej. Składa się z estrady nakrytej daszkiem. Na uwagę zasługuje także zabytkowy żeliwny maszt, który został przywieziony w całości z Paryża. Park w Świerklańcu to perła województwa śląskiego. Do dziś przyciąga rzesze turystów z całego regionu. Całość zajmuje obszar około dwustu hektarów, z czego osiem hektarów stanowią zbiorniki wodne i cieki wodne. Roślinność w parku charakteryzuje się bogactwem i różnorodnością. Stare grupy drzew, takie jak dęby, buki czy kasztanowce, tworzą niezwykłą atmosferę, będąc świadkami długiej historii tego miejsca. Krzewy ozdobne oraz kwitnące rabaty dodają parkowi koloru i życia, przyciągając miłośników przyrody. Oprócz bogatej roślinności, park Świerklaniec jest także domem dla wielu gatunków zwierząt. Przechadzając się alejkami parku, można napotkać wiewiórki, różnorodne gatunki ptaków, a nawet zobaczyć leśne zwierzęta. Wędrując po parku, docieramy do zbiornika Kozłowa Góra. Ten zbiornik wody pitnej rozciąga się tuż za parkiem w Świerklańcu. Powstał w latach trzydziestych dwudziestego wieku jako obiekt militarny, a dziś stanowi doskonałe miejsce na spacery, to również idealne miejsce na wycieczki rowerowe.
Na terenie parku odnajdziemy kościół i mauzoleum Donnersmarcków. Kościół wzniesiono w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siódmy. Odrestaurowany w połowie lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kościół należy do miejscowej katolickiej parafii. Jest pod wezwaniem Dobrego Pasterza. Wnętrze, zgodnie z pierwotnym przeznaczeniem świątyni jako kościoła ewangelickiego, jest dość surowe. Na szczycie dachu mauzoleum góruje miedziana figura anioła pokoju. Neogotycki kościół pałacowy połączony jest krużgankiem z kaplicą grobową Donnersmarcków. Według sprzecznych relacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku krypta została splądrowana przez czerwonoarmistów lub szabrowników. Wśród zabudowań gospodarczych dawnego ogrodnictwa znajduje się interesująca budowla w kształcie baszty. To dawna wieża wodna, której zbiornik pełni funkcję rezerwuaru wody na potrzeby upraw oraz ogrodu przypałacowego. Murowany z cegły obiekt pochodzi z końca dziewiętnastego wieku. Zachował się w dobrym stanie i jest wpisany do rejestru zabytków. W okolicy kościoła znajduje się kilka kamiennych mostków oraz mnóstwo starych drzew. To miejsce na mapie oznaczone jest jako zamek. Faktycznie zamek się tu kiedyś znajdował, ale obecnie ciężko sobie nawet wyobrazić, jaki był jego obrys. Zachowały się po nim bowiem tylko resztki fundamentów i kilka kamiennych mostków. W czasie drugiej wojny światowej zamek został znacznie zniszczony i rozgrabiony. Jeszcze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Ministerstwo Kultury i Sztuki podjęło decyzję nakazującą odbudowę zamku. Pomimo tego Prezydium Powiatowej Rady Narodowej w Tarnowskich Górach nakazało rozbiórkę ruin zamku, co nastąpiło poprzez wysadzenie go w powietrze we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku.
Zamek Piastowski i pałac Mały Wersal stanowiły kiedyś piękną ozdobę Świerklańca. Dziś próżno szukać tych miejsc. Pozostały tylko archiwalne zdjęcia, które są po prostu magiczne. Taka to smutna historia i zamku, i pałacu na mokradłach w Świerklańcu. Dziękujemy za oglądanie tego filmu. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, to proszę zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i rozważ subskrypcję tego kanału.